Witam Was wszystkich w tej pięknej jesiennej, majowej scenerii. Przed nami dzisiaj coś wyjątkowego na moim kanale, bo w Polsce już to auto nie jest aż takim bardzo wyjątkiem, natomiast no, bardzo zwraca uwagę, nie ma co mówić. Bardzo fajny egzemplarz, przedliftowy, bez żadnych GPF-ów, auto ma 502 konie, także naprawdę jest co tutaj, jest co hamować, silnik jest naprawdę bardzo fajny. Więcej na temat tego samochodu, na temat układu hamulcowego tak naprawdę w tym samochodzie powiem Wam w środku. Także lecimy szybciutko do środeczka, zapraszam Was serdecznie.
Hardcore vibes that Tyrone things. Hey, yeah. Hardcore vibes that Tyrone things. Hey, yeah.
Korzystając z tego, że mamy wyjątkowy samochód, troszkę tu opowiem. Pierwsza rzecz na początku, co chcę zaznaczyć, to jest moja pierwsza styczność, moja osobiście z tym samochodem. Zestawów do Stingera, no troszkę już było zrobionych. Od razu powiem, że zestawy do Stingera bardzo często korzystam ze współpracy z Adamem z firmy WRK Brakes. Pozdrawiam Cię, Adamo, serdecznie. I w tym przypadku też tak jest. Po prostu klient akurat tak trafił w okienko, że Adam też takie zestawy dla klientów robił i udało się, że tak powiem, dołożyć jedną partię, którą tu właśnie będziemy montować. Także tak naprawdę to jest zestaw, no, który zaraz zobaczycie, to jest właśnie robiony ze współpracy z Adamem z firmy WRK Brakes. Teraz takie moje pierwsze spostrzeżenia na temat tego, co tu jest i jak to tu mniej więcej wygląda. Już wcześniej zauważyłem, tam później przebitkę zrobisz, tu jakaś taka fajna kratka dołożona jest. Widzę nawet z nierdzewki, bo te wloty, które tu są, moi drodzy, tak samo czy tu, to nie są żadne fejki. One naprawdę tutaj są. Czy to ma wpływ na chłodzenie hamulców? Nie wiem, bo to są na zewnątrz rzeczy, więc nie będę się wypowiadał. Natomiast mogę się wypowiedzieć na temat hamulców. Co ja tutaj widzę? Tu jest taki delikatny wlocik, nie jest to żadna super kierownica powietrza, jednak tutaj wlocik jest. Przydałoby się tu jakieś... A nie, jest kierownica powietrza. O, tutaj Kuba zaraz przebity będzie robił. Przekręcimy kierownicą. Może nawet już to będzie widać. Patrzcie na to. Widzicie? Taka blacha tutaj. I tam mamy tak, wyjście spod spodu z osłony silnika. I to już nam tutaj uderza w tą osłonę. Tutaj mamy dziurę, tak. Jest tam dziura od spodu. Także słuchajcie, naprawdę tutaj Kia odrobiła pracę domową, bo naprawdę jest to zrobione dość spoko. No nawet powiem Wam szczerze, no metalowe, takie porządne. Jestem nie to, że zaskoczony, bo te auta naprawdę no zrobiły, wydaje mi się, rewolucję na rynku. Bo auta, które wyglądają, powiedzmy, wyglądem, można by je porównywać do, nie wiem, jakiejś A7, bo to była konkurencja, czy do BMW jakiś tam GT, tam trójki czy piątki, nie wiem, nie znam się na tym dokładnie. No są, kurde, 1/3 ceny czy połowa ceny, a naprawdę wygląda fajnie. Podobno jeździ to fajnie. Jak widzicie, no z 370 koni tu jest zrobione 502, czyli też robi się ten silnik fajnie, to jeździ, działa, więc naprawdę spoko. Dobra, przechodzimy do, jeśli chodzi o rozwiązanie układu hamulcowego. Co ja widzę? No, podobne Korea, Japonia to są jednak te kraje dość zbliżone do siebie i niektóre te rozwiązania są podobne. Tu pozwoliłem sobie odkręcić już takie jakby mocowanie. Zauważyłem, że auta z tamtych krajów mają przewody hamulcowe bardzo często mocowane w kilku punktach, a czasami takie specjalne fikuśne kostki są różne przejścia. Czasami jest tak, że przewód dochodzi do jakiejś kostki, na przykład zmieniającej o takiej jakby kątowej, 90 stopni, żeby w dół przechodził. W autach europejskich z reguły takich rzeczy nie ma. Może poza tam platformą B9, gdzie tam ten przewód jest czasami gumowo-metalowy, tak? Że metalowy wchodzi do zacisku, a po drodze jeszcze jest guma. Poza tym co? No, MacPherson z jakimś tam zawieszeniem, takie troszkę, powiem szczerze, do BM-ki to jest wszystko tutaj podobne. No, BM-kowe, bo nawet maglownicę, przekładnię kierowniczą mamy tutaj z przodu, więc to jest takie rozwiązanie, widzę, no mocno zaczerpnięte z BMW, Mercedesa, ale bardziej wydaje mi się BMW. Przechodząc do hamulców, bo to Was oczywiście jesteście na kanale DZB, więc to Was będzie ciekawiło. Słuchajcie, 350 mm na 32, czterotłoczkowy zacisk Brembo i powiem tak, nie wiem, ile to auto waży. Ile on waży?
To na 800.
To na 800, no to na 800, czyli jest 70 kg tylko lżejszy od mojego RS-a, a w RS-ie, no bo umówmy się, tu jest, niby było tej koni 370, porównam, zrobimy takie porównanie, o, masę mamy podobną auta, tam jest tona 870, tu jest tona 800, tu jest napęd na 4 koła, tam jest napęd na 4 koła, tu jest 370 koni, ale z dużo wyższym momentem obrotowym, nie wiem, ile fabrycznie to ma do setki, ale podejrzewam, że takie 5, 5,2 podejrzewam, że w tych granicach, więc auto jest niewiele gorszych osiągów niż RS4. Wcale nie chcę pochwalić RS4, ale chcę zrobić takie porównanie. 4 tłoki 350 mm, tarcza jednolita, 8 tłoków 365 mm, grubości 34 już, tarcza dwuczęściowa, a w B7 pływająca. Swoją drogą ciekawostka, jak jesteśmy przy B7, A4, B7 jest to jedyne Audi poza ceramiką, które miały tarcze stalowe pływające. Kiedyś do tego tematu nawiążemy, bo będzie taki mały spoiler. Mój sąsiad ma B7, więc będziemy robić. Więc wracając do porównania tych samochodów, no wypada ten przód zdecydowanie na korzyść B8. Mówię, auta wychodziły, oczywiście B8 była troszkę wcześniej produkowana, natomiast no, auta powiedzmy, że podobne, jeśli chodzi o te wszystkie tutaj układy. Czy te zestawy działają? No kurczę, skoro klient u mnie jest i skoro tych zestawów się też kilka sprzedało, no to chyba nie bardzo, tak? Powiem szczerze tak, tutaj w tym przypadku co ja widzę, że jest problemem. Tarcze bardzo dobre, DBA, super założone, natomiast klocki pomarańczowe z DBA, nie wiem, jakoś tak jestem do nich, nie chcę tutaj robić jakiejś antyreklamy tej firmie, jeśli chodzi o klocki, ale zauważyłem, że po prostu nie do końca się sprawdzają przy normalnym użytkowaniu i klient też zgłasza takie różnego rodzaju buczenie. Dobra, lecimy na tył. Dobra, słuchajcie, troszkę zganiłem ten przód w porównaniu do RS4, natomiast no, tył muszę bardzo pochwalić. Dwutłoczkowy zacisk, naprawdę bardzo fajny. W ogóle system Brembo, bo nie wspomniałem, chociaż widać w sumie. Słuchajcie, 340 mm na chyba 24 albo 22. Naprawdę bardzo fajny, z dużą bieżnią tylny hamulec. W tym przypadku tarcza bęben, co szczerze mówiąc chciałbym mieć u siebie w B7, czy B8, no bo po prostu jest łatwiej z tym zaciskiem. My ten zacisk dzisiaj nie będziemy go niczym zastępowali. Robimy sam przód, a z tyłu wymieniamy tarcze, klocki, przewody, no bo to naprawdę daje radę, ale fajną opcją jest tu, bo to po prostu możecie sobie wyjąć ten zacisk, wsadzić sobie czterotłoka, jak chcecie. Robiłem też już taki chyba zestaw z tego, co pamiętam.
Cóż tu więcej rozmawiać? No, będziecie wiedzieć, jak będziemy demontować. Wydaje mi się, że takie omówienie starczy. Natomiast rozmawiałem z właścicielem poza kadrem. Powiedział mi, że faktycznie trafiłem z tymi BM-kami, że tutaj faktycznie inżynierowie z BMW maczali palce w tym samochodzie i to widać. Naprawdę to zawieszenie przednie, to zawieszenie tylne też takie mocno inspirowane BMW, ale to rzeczywiście tylko na plus. To uważam, że jeśli Kia miałaby się kimś inspirować, jeśli chodzi o prowadzenie, no to BMW jest naprawdę w topce tych opcji, z której warto skorzystać, nie? Dobra, chodźcie szybko, pokażę Wam, co tutaj zakładamy. Poprzedni rozdział było tyle, więc lecimy na ten tył. Tył, tak jak mówiłem, nic tu za bardzo nie zmieniamy. Wkładamy nowe tarcze też produkcji DBA. Widzicie? Bardzo dużej średnicy bęben. Bardzo fajne, naprawdę bardzo, bardzo solidne, duże, fajne tarcze. Do tyłu jeszcze są przewody, których tutaj akurat jeszcze nie mam. No i ta standardowo EBC Yellow Stuff, naprawdę już wiele razy podkreślałem. Bardzo fajne, bardzo fajne klocki. Przejdziemy płynnie do przodu. Najpierw zacznę może od osłon. Jak widzicie, osłony mają takie specjalne tutaj nacięcia i te podobne nacięcia są oryginalnie. I te nacięcia tutaj, te wycięcia będą napasowały właśnie do tych kierownic powietrza, żeby to po prostu chłodzenie wykorzystać, które jest. No bo to by było naprawdę śmieszne, gdybyśmy zamknęli te osłony i nie wykorzystywali tych kanałów, które już tam są. Więc to jest taki mały szczegółek, na który trzeba bardzo zwracać uwagę. Tu są jeszcze takie specjalne podkładeczki, dwie sztuki, które potrzebujemy, żeby podłożyć tu pod jedną śrubeczkę, bo te osłony, jak widzicie, są płaskie, są z nierdzewki bodajże 1,5 albo 2 mm, już nie pamiętam, 2 mm chyba. A tamta osłona oryginalna jest delikatnie przetłoczona. Dobra, co na osi przedniej? Przewody hamulcowe z takim mocowaniem, podobnym, którym tam pokazywaliśmy. Te mocowanka oczywiście też specjalnie robione są nierdzewne, żeby to jak najdłużej wytrzymało. No i co? Klucz całego programu. Zacisk sześciotłoczkowy Mercedes W222 i jakieś tam jeszcze pewnie AMG wychodziły. To jest ogólnie zacisk naprawdę z wersji AMG, bardzo solidny, bardzo duży, jednocześnie bardzo wydajny zacisk. Z fajną opcją, że klocki sobie możemy tutaj wyciągnąć i założyć inne, powiedzmy, przed jazdem na torze, nie demontując samego zacisku. Adapterek, oczywiście nowe śruby do tego mamy, bo nie będziemy wykorzystywać tych gwintów, które tam są, bo to jest oczywiście nietypowe. No i co? Tarcze hamulcowe. Tak jak wspominałem, współpraca z firmą WRK Brakes. Adam nie zrobił dla mnie <laughs> z moim logo. Jest tutaj jego logo. Natomiast, no tak jak wspominałem, 380 mm, albo może nie wspominałem, jest to 380 mm, jest to rotor produkcji DBA i rotor ten pochodzi z Nissana GTR-a z wersji przedliftowej. Do tego dorobiony jest dzwon i ta tarcza, no zdejmiemy tamtą starą, ale podejrzewam, że ona nie jest cięższa niż ta oryginalna. Naprawdę jest bardzo, bardzo wydajna. Zobaczcie, jak bardzo szerokie tu są kanały w ogóle wentylacyjne.
Patrzcie na to. Naprawdę bardzo fajna tarcza. Montowane już to było wiele razy. Klienci to zakładali. Co Wam tu jeszcze chciałem pokazać? Słuchajcie, na koniec. Piasta leży tutaj jedna, jeszcze są trzy w zapasie. Klient zgłaszał bicia, dlatego wyposażyłem się w takie piasty. Spróbujemy sobie zmierzyć te piasty oryginalne, na ile się będzie dało. Jeśli będzie taka konieczność, to założymy mu nowe piasty. Jeśli nie będzie takiej konieczności, no to po prostu te piasty się zwróci albo położę sobie na półkę na jakąś tam następną okazję. Jeszcze ostatnia taka ciekawostka na koniec, słuchajcie, piasty do Kii są sporo tańsze niż do Audi. Zależy, jakiego producenta sobie wybierzecie, ale to jest różnica między jakieś tam 1200 a 2400 zł, coś takiego, więc no prawie że przez pół. Piasty do Kii też dla mnie zaskoczenie było, są sporo tańsze. Co tu więcej? No chyba tyle. Montujemy.
Hardcore vibes. Hardcore vibes.
No, tu ktoś smarował niepotrzebnie. No tu jest, widzisz, wszędzie, wszędzie pełno smaru. Nie może tak być.
Czyli co, Dawid? Tarczy nie smarujemy.
No nie, oczywiście, że nie. Ona w ogóle nie przylegała w całości. Widzisz, tu wszędzie jest smaru najebane. Piasty są ładne.
Hardcore, hardcore,
Słuchajcie, co zauważyłem tutaj, nie wiem, czy to Kuba nagrał. Piasty bardzo były posmarowane, nie wiem, takim smaro olejem, bardzo rzadkim smarem. O, może tak to ujmę. Uczulam, przypominam po raz nie wiem który, nie smarujemy piast. Pamiętajcie o tym, nie smarujcie piast. Żadnym pozorem, niech wam nikt głupot nie gada, żeby piasty smarować. No kręć, kręć, kręć. Spokojnie, możesz troszkę szybciej. No kurwa, to jest pół setki. Dobra, stop. Jest zajebiście. Jeszcze sobie tutaj sprawdzimy, jeśli się będzie dało, jeśli nam czujnik pozwoli. Powinien nam pozwolić, dobra. Jeszcze sprawdzimy w środku. Dobra, daj. No nie, no to się nawet nie rusza od środka. Kurde, wygląda, że proste. No co prawda właściciel tu piasty z tyłu już zmieniał, no ale zgłaszał bicie, więc które tak naprawdę ciężko było stwierdzić. Dobra, starczy, dzięki. No więc dlatego wszystko sprawdzamy ponownie, nie? A piasta jest bardzo ładna, także tutaj nie będziemy nic ruszać, zakładamy tarczę. Wrzucimy do zacisków, troszkę tu przeczyścimy, wrzucimy do zacisku nowe klocki. Oczywiście, tak jak wspominałem już na filmie, zaraz, jak to wyjdzie, z Q7, co tam działaliśmy. Słuchajcie, jak macie te klocki troszkę powysuwane, warto sobie wziąć, oczywiście klocki, tłoczki. Jak te klocki zaraz wyjmiemy, to będzie to więcej widać. Warto sobie sprawdzić te gumki, czy nie macie uszkodzonych. Czasami jest tak, że gumka w klockach, w zaciskach Brembo potrafi z prowadnicy swojej wyskoczyć. Dobra, zaraz Wam to zresztą pokażę. Dajcie mi tutaj chwilkę. Nie chcę robić, tak jak mówiłem, ja nie chcę robić jakiejś antyreklamy tej firmie, broń Boże. Po prostu na tym klocku widać, że on jest po prostu taki zeszklony. On jest bardzo powierzchniowo utwardzony.
Więc no z tego powodu moim zdaniem występowały te po prostu drgania, czyli takie jakby buczenie. W pewnych momentach to się przejawia wręcz jako bicie. Miałem takie przypadki z klientami, że wystarczyło zmienić klocki i nagle hamulce nie biły. Dobra, teraz zrób tutaj zbliżenie, Kuba. Patrzcie na to. Tutaj są takie gumki. To są osłony kurzowe. Są jeszcze osłony wewnętrzne, które tak naprawdę trzymają ciśnienie tutaj w cylindrach. Natomiast ta osłona służy głównie temu, żeby żaden syf właśnie na tłok się nie dostał. I teraz tak, czasami jest tak, bo to jest odlew. I on jest, że tak powiem, wypukły tu w środku, a tu delikatnie na dół schodzi. Akurat w tym przypadku. Czasami jest tak, że ta gumka potrafi wyskoczyć i pod nią dostaje się już od spodu całkowicie ten syf. Więc jak macie to wszystko tutaj, tak jak tutaj na wierzchu, warto sobie to zobaczyć, warto sobie zobaczyć, tylko niczym takim specjalnie ostrym. Uważajcie, nie wciupajcie tutaj niczego, no bo po prostu takie gumki nie zawsze są dostępne od ręki. Często, gęsto nie dobierzecie tych gumek po samochodzie, tylko trzeba je dobierać po średnicy tłoka. Z Brembo akurat jest w miarę spoko, bo Brembo te tłoki, te gumki stosuje w wielu zaciskach, więc jesteście w stanie to zdobyć. Natomiast no nie jest to takie proste, żebyście sobie poszli do sklepu i od razu tego samego dnia mieli. Dobra, spróbujemy teraz troszkę ten płyn tutaj wygonić. Osuszymy stół i bierzemy się za montaż tych klocków. A, bardzo ważna rzecz tak samo. Nie można dopuścić do tego, żeby się nam klocki nowe, czy każde klocki zalały płynem. Czyli po prostu trzeba robić to tak, żeby w miarę czysto to składać. Oczywiście, jak coś Wam na rękawiczkach zostanie, jakaś odrobinka z palca, nie przejmujcie się tym. No jest oczywiście taka teoria poparta w pewnym sensie praktyką, że te tarcze trzeba odtłuścić super ładnie, ale ja tego nie robię, jeśli to oczywiście nie jest ulane, nie wiadomo, przez przypadek. Wypalamy to po prostu jednym przejazdem i to jest wszystko ogarnięte. Natomiast no, klocek jest z takiego materiału raczej robiony chłonnego. Ja bym nie polecał, żeby go zalewać, więc zaraz tutaj sobie tego płynu jeszcze maksymalnie wyleję i zakładam. Nie zwróciliśmy na to uwagi. Dwa klocki mają takie blaszki, o, dwa klocki nie mają. Były też takie przypadki, że przyjeżdżały do mnie samochody, które na przykład potrafiły się zużyć klocki, ale akurat z tej strony gdzie nie było blaszek. Więc zwracajcie na to uwagę, żebyście dwóch tych klocków nie włożyli na jeden zacisk, bo potem zostaną wam dwa klocki bez tych blaszek. Po co te blaszki są? Te blaszki to jest najprostsze, najtańsze i najbardziej bezawaryjne rozwiązanie, żeby pokazać Wam, żeby zasygnalizować Wam, że zużyły się Wam klocki. Uwierzcie, jak nie Wy to nie zauważycie, to wszyscy od Was z ulicy będą wiedzieć, że macie z tyłu klocki do wywalenia. Ta blaszka trze, a to tak chamsko piszczy, jak dotyka do tarczy. Ona po prostu tak się drze, że wszyscy będą wiedzieć na okolicy, że macie do wymiany klocki. No, lecimy na zamontowanie tego. Ale co, mamy takie studyjne ujęcie. Słuchajcie, takie blaszki tu są oryginalne i polecam je sobie zostawić. O, w ten sposób pokażę, widzicie? Prawa, lewa, wewnętrzna, zewnętrzna może bardziej w ten sposób. I tu są takie nacięcia.
Kiedyś o tych nacięciach powiem. Zobaczcie, to nacięcie nie jest na środku i sam tłoczek też nie naciskał na środku. Dlaczego tak jest? Dlaczego są takie stosowane elementy? Bo tu są też takie małe strzałeczki. Czy to będzie dobrze widać? Może na takim tle troszkę jaśniejszym będziecie to widzieć. Te strzałeczki pokazują kierunek, w jakim mają być zamontowane blaszki i klocki, żeby to prawidłowo działało. A dlaczego tak jest? No oczywiście w serii technicznej się dowiecie. Wytłumaczę Wam, bo to jest coraz rzadziej stosowane rozwiązanie, ale bardzo często i często jak założycie to coś takiego odwrotnie, albo w ogóle tego nie założycie, producent tego nie przewidywał, żeby to nie było wyposażone w takie blaszki i po prostu klocki wtedy piszczą. To są rzeczy, które mają zapobiegać piszczeniu. A klocki te nowe zamontujemy sobie już na samochodzie. Użyjemy sobie po prostu tego zacisku, będzie zamocowany do jarzma, będzie nam to po prostu robiło fajny statyw. Nie ubrudzimy niczego, będzie fajnie te bolce wbijać i to będzie po prostu dużo łatwiej już tutaj na stole. I też każdemu polecam, żeby sobie te klocki, jeśli się da, tak jak w tym przypadku, czyli nie ma tu żadnej belki, jeśli się da, to żeby montować to na samochodzie. Dobra, przechodzimy do tego odcinka. Zobaczcie, nagrywa się, nie?
Tak jest.
Dobra. Z reguły ja robię tak i tak widzę, zaleca producent. Ten klocek z czujnikiem dajemy na zewnątrz, żeby po prostu to wszystko widzieć. A może dlatego, żeby ten dźwięk się bardziej roznosił po sąsiadach, nie wiem. I teraz tak, klocek jest tutaj ze strzałką. Zakładamy go w ten sposób, w tym przypadku nacięciem do dołu, czyli z ruchem obrotu tarczy. Jak tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, Kuba, ale tłoczek sam w sobie nie jest na środku. On tutaj ma powiedzmy 24 mm, 20 mm, a tu u góry 20, 24. Jest to zrobione specjalnie. Dlaczego tak jest, to mówię. Zapraszam Was do odcinka technicznego. Tam dowiecie się, dlaczego takie rozwiązania są, dlaczego to tak producenci robią. Patrzcie na to. Właściciel powiedział mi, że te tarcze przednie już raz toczył i ta tarcza do tego jest toczona, więc ja bym tam, no nie wiem ile bym dodał. Pół kilo, nie pół kilo, zresztą zobaczymy co wyjdzie. To jest oryginał. No 10,9. I teraz bierzemy tarczę zamiennik i pokazuje nam 11,3.
11,3. Wrzuć jeszcze starą. Teraz ładnie widać.
Ja bym spokojnie powiedział, że ta oryginalna tarcza w nominale waży tyle samo. Myślę, że tyle samo można by powiedzieć. Czyli tak naprawdę zwiększamy bardzo dużo średnicę, no naprawdę dużo i tu mamy 34 mm grubości, a tu 32 przy zachowaniu tej samej masy. Z właścicielem wcześniej tam, jak robiliśmy tamtą stronę, pytał mnie o wady, zalety tarcz pływających. No to jest jedna z tych niezaprzeczalnych zalet. Czyli tarcza jest większa, wytrzymalsza, ma większa pojemność cieplną, a przy zachowaniu tej samej masy nieresorowanej.
Zaciski będą ważyły podobnie, może ciut więcej, bo tam są czterotłoczki bez adapterów, to są sześciotłoczki z adapterami. Myślę, że finalnie na osi przedniej na jedno koło dokładamy około 1,5 kg wagi, więc bardzo niedużo. Ja to usilnie będę zawsze powtarzał. Patrzcie teraz, odkładam zacisk, wieszam go sobie na przewodzie. Tak się nie robi, jeśli chcecie użyć przewodu ponownie. Natomiast auto jest z 17 roku. Moim skromnym zdaniem w autach, które mają przebiegu już powyżej 80 tysięcy około i powyżej 4 lat, kategorycznie przewody powinny być wymienione. Po prostu dla zasady, bo to jest guma. Wiecie, no chcecie mieć opony, żeby były super świeże, a przewód jest zrobiony z podobnego materiału. Więc też pasowałoby go zmienić. Widzisz, jak się staram mówić wolniej? Zauważyłeś? Ja mam problem z Kubą, tutaj operatorem. Pokazuję na zegarek, żebym już kończył gadkę, a jednocześnie mi mówi, że za szybko mówię. <laughs> A ja bym chciał tyle informacji przekazać. Tak bym się chciał podzielić wiedzą, nie? No, ta piasta wygląda lepiej jak z tamtej strony. Akurat ja w tym przypadku używam wybijaka, natomiast do tego te nacięcia, jak potem odkręcę tą nakrętkę, to będziecie widzieć, te nacięcia są zrobione z takiego klina specjalnie. I ASO na przykład ma takie specjalne kliny, takie wybijaki, tylko od specjalnie dobranym kątem i on po prostu wchodzi tutaj i ten brzeg tej nakrętki ładnie rozchyla. Niektórzy używają śrubokrętów, ale ja dlatego używam tego, bo już nie mogę śrubokręta, bo już mi się kurde urwał. Więc śrubokręty niestety nie wytrzymują takich rzeczy. Z reguły się używa śrubokręta, a ja akurat już będę używał tego po prostu punktaka. A najlepiej to by było sobie na przykład, nie wiem, macie maszynę jakąś, dorobić na maszynie taki ładny, że tak powiem, jak to nazwać, no, urządzenie, które by to odchyliło. No dobra, słuchajcie, jak widzicie, wszystko się tu ładnie kręci, wszystko ładnie jest dopasowane. Przede wszystkim fajne jest to, że jest dobrze dobrana powierzchnia pracy klocka do, znaczy sam klocek do tarczy. Czyli po prostu ten klocek tutaj jest bardzo blisko tego dzwona. Oczywiście tu nie będzie nic obcierać, jest to w takiej bliskości, że to jest zachowana ta odległość odpowiednia. Natomiast no, fajnie jest to, jak Wam to tarczę kryje całkowicie, jak wykorzystujecie tą powierzchnię tarczy maksymalnie, jak się tylko da. Dobra, słuchajcie, przewód założony, teraz tylko co? Tylko odpowietrzanie. Od tyłu też musimy odpowietrzyć, bo jak widzieliście, zakładaliśmy nowe przewody. No i oto jest do wyjazdu, zakładamy koła i będziemy się żegnać.
Hardcore vibes that I run things. Hey, yeah.
Piździ. Nie wiem, mamy 15 maja, czyli jest tak zwana Zośka zimna, nie?
No, chyba tak.
No, kurwa, jest katastrofa pogoda. Rano, no nie wiem, 5-6 stopni. Teraz troszkę lepiej, bo jest troszkę słoneczka. Dobra, nieważne, skupcie się na wozie. <laughs> No, widzę, że hamulce są dość ostre, także dobrze. No siemanko, jeszcze raz, co ja gadam, to nie początek. <laughs> Dobra, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka z DZB. Pewnie tu jakiś przewija się, jakieś Kuba wrzuci jakieś przebitki, jak te hamulce wyglądają po wyjeździe. Cóż tu więcej będę dodawał? Jak zwykle opinię pozostawiam do oceny dla Was. Za każdą łapkę, za każdą subskrypcję, za każdy komentarz, szczególnie dotyczący kwestii technicznych, jestem bardzo wdzięczny. Jeśli coś macie, jakieś uwagi, jakieś fajne tematy, które możecie mi podpowiedzieć, zawsze jestem bardzo wdzięczny. Dziękuję Wam bardzo. Do następnego.